Dzień dobry, nazywam się Agata Zalewska, jestem laryngologiem, pracuję w Medicus Clinic we Wrocławiu. W dniu dzisiejszym chciałabym Państwu przybliżyć problem halitozy. Halitoza to nieprzyjemny zapach z jamy ustnej. Obecnie uważa się, że problem ten dotyczy około 60% populacji na całym świecie. Halitozę dzielimy na postać fizjologiczną oraz patologiczną. Fizjologiczna halitoza występuje rano po przebudzeniu i spowodowana jest zmniejszoną produkcją śliny w ciągu nocy. Postać patologiczna ze względu na źródło może przybierać formę ustną, która stanowi od 80 do 90% wszystkich przypadków, lub postać pozaustną, która stanowi od 10 do 20% wszystkich przypadków. Przyczyną halitozy jest obecność lotnych związków siarki w wydychanym powietrzu. Substancje te produkowane są przez bakterie gram ujemne beztlenowe, które obecne są we florze bakteryjnej jamy ustnej. W ustnej grupie halitozy dominuje jako źródło przede wszystkim nalot na nasadzie języka, zapalenie przyzębia, próchnica oraz grzybica jamy ustnej. W postaci pozaustnej jest to przewlekła niewydolność nerek, zapalenie wątroby, a także schorzenia dolnego odcinka dróg oddechowych i pokarmowych. Halitoza stanowi bardzo poważny problem. Obecnie uznaje się, że jest ona przyczyną obniżonego nastroju. Może prowadzić do wycofania się pacjenta w życia w społeczeństwie, a także do depresji. Depresja natomiast jest już uznanym czynnikiem chorób sercowo-naczyniowym. W związku z tym nie należy bagatelizować nieprzyjemnego zapachu z jamy ustnej. W zakresie górnych dróg oddechowych najistotniejszą przyczyną halitozy jest przewlekłe zapalenie zatok przynosowych oraz przewlekłe zapalenie migdałków podniebiennych. Przede wszystkim przewlekłe zapalenie migdałków podniebiennych jest już uznanym wskazaniem do wykonania zabiegu wycięcia migdałków podniebiennych, czyli tonsilektomii. Pacjent z nawracającymi anginami wymaga konsultacji i oceny laryngologa pod kątem nieprzyjemnego zapachu z jamy ustnej. Konieczne jest wykonanie wymazów, a także badania ASO z krwi w celu potwierdzenia lub wykluczenia przewlekłego stanu zapalnego. Istnieje możliwość wdrożenia antybiotykoterapii zgodnej z wymazem, która daje szansę poprawy stanu pacjenta oraz zmniejszenia lub nawet zupełnego usunięcia nieprzyjemnego zapachu z jamy ustnej. W sytuacji, kiedy halitoza jest dla pacjenta uciążliwa, ogranicza jego prawidłowe funkcjonowanie oraz życie w społeczeństwie, staje się wtedy względnym wskazaniem do wykonania tego zabiegu. W Medicus Clinic wykonujemy te zabiegi. Serdecznie Państwa zapraszam na konsultacje i dalsze leczenie.